Słuchajcie, zobaczcie, jak w Xpengu G9 radar, czy też kamery widzą ludzi oraz samochody, które są przed nami, za nami oraz obok nas. Jakiś motocykl, jeden, drugi. Tam stoją ludzie z motocyklami, ok. Widać ich, ok. I teraz zobaczcie, jak to wygląda tutaj. O, wyjeżdża jeden samochód, wyjechał. Ok, następny. Tutaj ktoś przechodzi koło mnie. Tak, tam człowiek wchodzi do samochodu z tyłu. Ok. I tak to wygląda. Za mną stoi van, teraz jest pokazany samochód, ale tak naprawdę za mną tutaj w tym miejscu stoi van i on teraz rusza, ok. Widzę go tutaj w lusterku, że on odsuwa się ode mnie, ale tutaj cały czas jeszcze stoi w miejscu. Ok, on stoi, dobra, wyjeżdża. Ale jeszcze, o, teraz zniknął, jakby przodem wyjeżdżał. No to tak powiedzmy, że prawie to tak wygląda. No a to jest z tymi ludźmi, no bardzo fajnie to wygląda, naprawdę. No, jestem pod wrażeniem. No tutaj kolejni ludzie przechodzą. O, to są tamci ludzie, którzy tam szli do samochodu czarnego. No, taki bajer, ale no cóż, no, całkiem fajne. Dajcie znać w komentarzach, czy lubicie tego typu bajery.